Internetowa seria audio Zamróz. Autor Tomasz Jarząbek. Część pierwsza. Rocznica. Piątek. Powietrze przeżarte zapachem dymu papierosowego i nadtrawionego alkoholu. Na podłodze niedopita butelka odbija mdłe światło latarni, ledwo wciskające się przez niedociągnięte zasłony. Ciemna poświata, spowijająca pokój, wycofuje się z nocnego stolika, na którym rozbłyska ekran telefonu. Nastawiony na siódmą zero zero. Budzik przerywa ciszę. Michał po omacku sięga źródła dźwięku. Ostrożnie otwiera jedno zaropiałe oko i jeszcze pijanym wzrokiem spogląda na wyświetlacz. Jezu. Jeszcze chwila. Przestawia drzemkę o kilka minut. Z trudem obraca się na plecy. Wciąż odzywa się stara kontuzja kręgosłupa. Przeciera oczy i bierze głęboki wdech tej ciężkiej zawiesiny, którą trudno nazwać powietrzem. Wypija kilka łyków zimnej kawy z poprzedniej nocy. Niepoprawione sprawdziany szóstej C leżą rozsypane po całym pokoju. Trzy z nich jeszcze pamięta, ale resztę nocy przyćmił szum pół litra wódki wypitej za szybko i pewnie ze złych powodów. Szkoła. Jak co rano panuje wszechogarniający zgiełk. Samochody rodziców zajeżdżają pod budynek. Dzieciaki kłócą się o to, które naklejki z ich ulubionej serii gum do żucia są rzadziej spotykane. Malinowski z kolegami z piątej A rzuca śnieżkami w okna sali gimnastycznej. Niby taki sam dzień jak wszystkie, ale jednak w oczach wszystkich daje się zauważyć jakąś drobną ekscytację. Od dawna przygotowywano się na ten dzień. Pięćsetna rocznica miasta. Zajęcia szkolne mają być skrócone ze względu na apel i przedstawienie. Zbliżając się do wejścia, Michał rozwija dwa miętowe cukierki. Codzienny rytuał zacierania śladów poprzedniej nocy. Ostre zimowe powietrze trochę go obudziło, jednak nie na tyle, by czuł się pewnie. Otwiera drzwi do budynku. Dziewczynka z małym, różowym plecaczkiem z logo Hello Kitty w pośpiechu wbiega przed nim. Kilka kropli kupionej wcześniej kawy ulewa się z plastikowego kubka wprost na nogawkę jego pomiętych spodni. Mając ręce zajęte materiałami, które obiecał dziś dostarczyć do dyrekcji, bezradnie spogląda na miejsce zbrodni, do której doszło przed chwilą na jego jasnych dżinsach. Cholera. Zostanie plama. W przerwie między lekcjami Michał kieruje swoje kroki w stronę świetlicy. Ulgę przynosi mu fakt, że choć przez chwilę może pogadać z Kaśką Sołecką, bezdzietną rozwódką, którą mąż niedawno zostawił dla cycatej blondyny z bogatego domu. Kilka zamienionych zdań stanowi dla niego chwilowe oderwanie od ogólnie panującego jazgotu. Pamiętałem jeszcze z czasów licealnych, już wtedy czuł się dobrze w jej towarzystwie. Po cichu nawet się w niej podkochiwał.
I chyba dalej tak jest. Odpuścił jednak, gdy zaczęła się spotykać z przyszłym mężem, kapitanem lokalnej drużyny piłkarskiej, K S Marawa. Facet już wtedy lubił zabawić się na boku. Po jego odejściu Katarzyna na pozór stara się trzymać emocje pod kontrolą. Już następnego dnia po rozwodzie pojawiła się w pracy, jakby chciała udowodnić sobie i wszystkim, że ta sytuacja niezbyt ją wzruszyła. Prawda jest jednak taka, że jej świeże jeszcze rany często przebijają przez opatrunek z udawanej normalności. Widać wtedy w jej oczach żal i rozczarowanie, gdy obserwuje rodziców odbierających swoje dzieci ze świetlicy, którą prowadzi. Uśmiechnięci wychodzą, zamykając drzwi, zostawiając ją bezdzietną, w samotności. Słyszałeś, co zrobił Malinowski z kumplami? Nanieśli śniegu przez okno i zrobili tam metrowego bałwana. Dyrę tak zagotowało, jak to zobaczyła. Żałuję, że tego nie widziałaś. Myślałem, że dostanie zawału, powiedział Michał, opierając się o filar. Ci to dopiero wynalazki, westchnęła z lekkim uśmiechem. Wczoraj na drzwiach od pokoju nauczycielskiego narysowali wielkiego, no wiesz, yy, siusiaka, powiedziała, rumieniąc się. Malinowski jak dorośnie, albo wyląduje w więzieniu, albo skończy jako milioner, dodała. Za chwilę apel, idziesz? Zapytał. Odbębnimy to i można zaczynać piątek. Robimy dziś ze znajomymi własną wersję pięćsetlecia naszego jakże pięknego miasta. Ciepłe piwo, niedobra pizza, podrywanie brzydkich kelnerek w starym browarze. Będzie fajnie. Zapraszam, dodał, mrugając okiem. No nie mogę odmówić takie szalone rozrywki w Marawie, odpowiedziała, kłaniając się nisko, niczym paryska dama dworu. W ogóle dlaczego przełożyli imprezę na rynku i będzie dopiero za dwa tygodnie? Dodała. Boją się, by nie porwało namiotów. Ponoć miała nadciągać mocna śnieżyca, ale jak widzisz na zewnątrz spokój, coś ostatnio nie sprawdza im się ta prognoza pogody. To co, idziesz na ten apel? Powiedział Michał, spoglądając w stronę drzwi świetlicy. Tak, tak, muszę iść, moja klasa tam występuje. Katarzyna obróciła się i zabrała torebkę z biurka. Apel i przedstawienie przygotowane przez uczniów klas czwartych szybko minęły. Dzieciaki bardzo się postarały, by wypaść jak najlepiej. Na posiadające nieco mniej niż cztery tysiące mieszkańców miasteczko taka rocznica to naprawdę wielkie wydarzenie. Jedynie młody Kukliński dał ciała, zapominając części swojego dialogu. Na szczęście reszta szybko się zorientowała i drobną improwizacją zamaskowała pomyłkę. Jakoś to wyszło. Wieczór. Mroźne powietrze podrażnia świeżo ogoloną, nieprzyzwyczajoną do ostrza skórą twarzy Michała. Zapach taniej wody kolońskiej drażni nozdrza trzydziestodwulatka. Kilka szybkich zaciągnięć papierosem przed wejściem do baru.
Kiedyś były jeszcze dwa inne, ale szybko splajtowały. Konkurowanie z Edkiem Brodzińskim i jego lokalem to zadanie dla osób o bardzo silnych nerwach. Dla przykładu na jednego z rywali nasyłał co tydzień różnego rodzaju inspekcje, podając się za jego klientów. Na innego miał ponoć wynająć okolicznych zbirów do powybijania okien w całym budynku. Krótko mówiąc, straszna z niego menda, ale w tym mieście nie ma innych pubów, więc Michał ze znajomymi spotykają się w tym przybytku. Idzie przywyknąć do średniego jedzenia i dwóch gatunków piwa. Niedopałek rzuca na zimny bruk, przydeptuje skrętnym ruchem buta. Do lokalu wchodzi pod świecącym neonową zielenią napisem Stary Browar, Pub and Dyskoteka. Właściciel cały czas odwołuje się do rzekomo wieloletniej historii tego miejsca. Na każdy sposób stara się przemycić historię, jakoby przed laty była tu znana w całej Galicji warzelnia piwa. I w ogóle to kto tu nie przebywał. Nikt nigdy nie potwierdził żadnej z opowieści, a wiszące na ścianach stare zdjęcia łatwo można znaleźć w wyszukiwarce Google. Żadne z nich nie pochodzi stąd, ale wszyscy udają przed Brodzińskim zachwyt jego włościami. Poza tym kto przy zdrowych zmysłach zrobiłby z miejsca historycznego weekendową dyskotekę? Zjeżdża się wtedy tylko banda nażelowanych wiejskich podrywaczy, szukających jak zaliczyć albo spuścić komuś łomot. Zwykle kończy się tym drugim, tylko że to oni dostają w kość od lokalnych dresiarzy. Poproszę piwo, powiedział, po czym rzucił na lady garść drobniaków. Te tylko zabrzęczały, kręcąc się na blacie niesynchronicznie. Poprawił prawą ręką opadające na oczy włosy, zaczesując je do tyłu. Barmanka napełniła kufel, po czym postawiła go na tekturowej podkładce. Szybki rzut oka po sali. Knajpa pełna stałych bywalców. Bracia Rogalscy znowu zakładają się ze znajomymi, kto jest silniejszy na rękę. Jakiś chłopaczek siedzący obok maszyny grającej niepewnie wędruje ręką pod stolikiem do nóg koleżanki. Pochowane po kątach dzieciaki piją jedno piwo na trzech. Nie wyglądają na pełnoletnich, ale każda sprzedaż wspomaga kasę szefa lokalu. Dopóki jest spokój, przymyka oczy. Ktoś macha z narożnej loży na półpiętrze. Słychać znajome wołanie. Wchodząc po schodach czuje się wyraźny zapach świeżego drzewa i całodniowego potu. Pracownicy tartaku niedawno skończyli swoją zmianę. Teraz siedzą przy stolikach i topią zmęczenie życiem w wodnistym piwie z wkładką z dolanej ukradkiem wódki, którą kupili w sklepie obok. Jak tam? Ale mamy dzisiaj wielkie święto. Nasze przenudne miasto obchodzi okrągłą rocznicę, powiedział Michał, podchodząc do stolika, w którym siedzieli znajomi. Uściskiem dłoni przywitał się ze wszystkimi, po czym usiadł, kładąc na blacie piwo. Wypijając zawartość z kufla, co chwilę spoglądał w stronę drzwi, czekając aż pojawi się w nich Katarzyna.
Ej, Michał, żyjesz? Rzucił Krzysiek, bardzo dobry przyjaciel Michała, strzelając przy tym na palcach. Nie bój się nic, przyjdzie, dodał. Nie wiem, czy słyszałeś, ale ponoć wszyscy w urzędzie miasta są bardzo obsrani, bo przyjechał do nich jakiś ważniak, to ktoś z dawnej rodziny Leszywskich. Kontynuował. To nie ci, co dawno temu mieli pół miasta i całe Księże Wzgórze? Zapytał ktoś przy stole. Ciekawe, czy będą chcieli wydębić trochę siana ze skarbca naszego urzędu miasta. Ponoć te ziemie przed laty zostały im zabrane, a oni przepędzeni. Kontynuował Krzysiek. Słyszałem coś o tym, ponoć nieźle się u nich tam odpierdalało, rzucił Michał. Kiedyś ktoś opowiadał, że mieli tam jakąś sektę i z gołymi dupami latali po polach. Stara Wierzchońska, gdyby żyła w tamtych czasach, to by ich na stosie spaliła. Zażartował Michał, biorąc łyk piwa. Drzwi lokalu otworzyły się i stanęła w nich znajoma postać. Michał wziął głęboki oddech. Wieczór szybko minął przy dźwiękach muzyki disco polo z lat dziewięćdziesiątych. Ktoś wrzucił do maszyny grającej o parę dych za dużo i cały wieczór trzeba było słuchać tych piosenek o pszczółkach majach, majteczkach w kropeczki i innych bzdurach. Nie licząc tego, wszyscy mile spędzili czas. Około drugiej w nocy wszyscy już się rozeszli. Przy stoliku został tylko przysypiający Michał. Walcząc ze snem, starał się dopić już dawno wygazowane piwo. Barmanka, zmywając podłogę, podeszła do jego stolika. Lekkim kopniakiem w krzesło, na którym siedział, zwróciła jego uwagę. Za chwilę zamykam, idź już do domu. Masz chyba dość na dziś, powiedziała. Niezdarnymi ruchami pozbierał swoje rzeczy. Wstając, rzucił kilka monet na stolik i wymamrotał coś niewyraźnie pod nosem. Otworzył drzwi i powolnym krokiem zaczął schodzić po stromych schodach. Jeszcze ostatnie sprawdzenie kieszeni, czy wszystko jest na swoim miejscu. Prawa kieszeń portfel. Lewa telefon. Klucze? Tak. Żona? Nie, bo jej nie masz, nieudaczniku życiowy. Rozmawiał ze sobą. Czemu, ośle, nie odważysz się powiedzieć, że ci się podoba? Jesteś totalną porażką. Kontynuował w poważniejszym tonie. Zataczającym się krokiem przeszedł obok starej fontanny. Światło latarni przebija się między gałęziami, słabo oświetlając chodnik. Jest jasna, zimowa noc. Nocną ciszę oprócz zgrzytającego pod butami śniegu, co po chwilę przerywa brzęk przewracanego szkła. Stara Wierzchońska nocami chodzi dookoła rynku i wygrzebuje z koszów puszki oraz butelki, które później może sprzedać. Po śmierci męża został jej tylko pies, na którego przelała całą swoją miłość oraz skromna emerytura, do której trzeba dorobić. Nie ma dzieci ani żadnej rodziny. Ludzie starają się jej pomagać jak tylko mogą. Od lokalnego ośrodka pomocy społecznej dostaje drzewo na zimę oraz ciepłe obiady w szkolnej stołówce. Wszyscy przywykli do jej odchyłów. Gdy finalnie zdechł jej ukochany pies, zwariowała już całkowicie, twierdząc, że rozmawia z Bogiem.
Pan widzi twoją brudną od grzechu duszę, pijaku, rzuciła w stronę przechodzącego obok Michała. Też miło widzieć panią, pani Wierzchońska, odparł, powstrzymując nerwy. Nie za zimno by tak chodzić samemu, a szczególnie po nocy? Dodał. Bóg jedyny jest ze mną, a On chroni mnie zawsze, choćbym chodziła ciemną doliną, zła się nie ulęknę. Tobie też by się przydało, byś wpuścił go do swojego serca, bo nie widuje cię w kościele, a sąd ostateczny jest już blisko, powiedziała, zgniatając nogą aluminiową puszkę. Chodzę tylko na ostatnie msze i siadam w ostatnich ławkach, wymyślił na poczekaniu, czując narastające zażenowanie. Czuł się podobnie jak wtedy, gdy w dzieciństwie musiał się tłumaczyć, gdy coś narozrabiał z kolegami. Jestem na każdej mszy i nigdy cię nie widziałam, nie kłam. Pan widzi wszystkie twoje kłamstwa, twoja matka nieboszczka pewno w grobie się teraz przewraca, odpowiedziała. Dobrej nocy. Radzę, by poszła pani do domu, bo zimno. Jak zawsze się z panią przyjemnie rozmawiało. Rzucił sarkastycznie, ucinając rozmowę. Wolnym krokiem odszedł, słysząc za swoimi plecami rozmawiającą do siebie kobietę. Zakłopotanie wynikające z rozmowy oraz zimne powietrze chwilowo go otrzeźwiły. Czuł się jak mały chłopiec, który właśnie coś napsocił i ucieka z miejsca zdarzenia. Będąc pracownikiem szkoły, nie mógł jej po prostu powiedzieć, by się odpierdoliła i pilnowała swojego nosa. Od razu doniosłaby do dyrektorki i wylądowałby u niej na dywaniku. Jest w szkole lubiany, sprawa nie rozniosłaby się, ale lepiej unikać niepotrzebnych problemów. Jako nauczyciel woli pilnować tego, co robi i co mówi, nawet gdy jest poza szkołą. Kiedy był już blisko domu, myśli wciąż uciekały do Katarzyny i tego, że nie odważył się jej powiedzieć, co czuje. A planowałby zrobić to dziś, w alkoholowym zamroczeniu połączonym ze zmęczeniem. Dostrzegł kątem oka w rozmytym świetle ostatniej latarni coś jakby zarys człowieka. Postać zeszła z drogi, niknąc w cieniu drzew pobliskiego lasu. Mając zwolniony alkoholem refleks, skierował głowę w tym kierunku. Przystanął na chwilę. Niczego już nie dostrzegł. Zimny dreszcz rozszedł się po jego ciele na wspomnienie dawnych wierzeń jego babci. Opowiadała, jakoby kątem oka można było nieraz dostrzec postacie pochodzące z drugiej strony. Mówiła to babcia, której się śmiertelnie bał. Pamięta, jak siedziała w rogu kuchni z różańcem w ręku. Buchające płomienie spalącego się obok pieca kuchennego tworzyły różne, dziwne wzory na jej zmarszczonej twarzy. Spod okrywającej włosy chusty słychać było szeptane słowa modlitwy. Dla sześcioletniego Michała ten obraz przypominał scenę z horroru.
Myśl szybko uleciała. Zamykając jedno oko, popatrzył jeszcze raz, jednak tym razem nie widząc nic szczególnego, uznał to za wymysł zmęczonego umysłu. Jako racjonalista nie dopuszcza myśli o rzeczach nadprzyrodzonych za prawdziwe. Zawsze jednak miał wybujałą wyobraźnię, a późna pora oraz alkohol zrobiły swoje. Wchodząc po kilku schodach, Michał był już prawie w domu. Opierając jedną rękę o ścianę, starał się trafić kluczem w zamek. Po kilku próbach w końcu się udało. Ciepło domu.